Polonia w stanie Connecticut tak urządza swoje imprezy wspólne. You're my favorite, call me babci! Piątka. Dzisiaj jesteśmy na fantastycznym wydarzeniu. Jesteśmy na Polskich Dniach w New Britain w stanie Connecticut, które już od dziesięciu lat odbywają się na ulicy Broad Street. I dzisiaj Majcia będzie tańczyła w zespole, który będzie na scenie też. A ja Wam pokażę mniej więcej, jak wyglądają Dni Polonii, czyli Little Poland Festival. Serdecznie zapraszam. Szkoła języka polskiego, Maja, tu do tej szkoły będziesz chodziła. Od pierwszej klasy, od września. Nie może zabraknąć wszystkich polskich gadżetów, słuchajcie. Nie, no jest czadowo.
Dziękujemy, dziękujemy bardzo. Super było. Super, naprawdę super. Zapraszamy Polską Sobotnią Szkołę tutaj na scenę.
To pana? Nie?
Jeździłem tu dwadzieścia lat temu.
dwadzieścia lat temu pan jeździł?
Trzy miałem.
O, trzy maluchy? sto dwadzieścia sześć P?
Polubiłem je.
Tak, no na pewno. To bardzo dużo, wiadomo, straganów, vendors, a, różne firmy polskie oczywiście się tu reklamują, ponieważ jest tu sama Polonia. Wszyscy są bardzo dumni, że coś takiego e, zrobili dziesięć lat temu i dzieje się to co roku. Polacy są tutaj bardzo dumni z tego. Niestety, niestety albo stety jest coraz nas mniej tutaj, no. E, niestety, bo nie mamy przypływu Polonii już więcej tutaj e, do Stanów, tak jak kiedyś było w latach dziewięćdziesiątych powiedzmy. Ale stety, że jeszcze są ludzie, którzy przyjechali tu i po prostu zostali i utrzymują tą tradycję, bo jest to bardzo ważne, żeby utrzymywać naszą polskość, żeby też tutaj spotykać starych znajomych i ugrupowań. Więc tutaj, jak już mówiłam, pokażę wam całą ulicę, więc doszłam do samego końca, do samego końca festiwalu. Także jak już widzicie, tutaj jest zablokowana ulica. Oczywiście na ten event wszyscy parkowali gdzie mogli. No i teraz wam pokażę całą tą ulicę i całe te stragany, które zaczynają się od tego właśnie miejsca. Tu jak widzicie są też polskie agencje na Broad Street, a jest ich dosyć kilka, więc a niektóre są trochę niżej po, położone w tamtym kierunku. Tutaj właśnie jest kościół Sacred Heart, czyli Świętego Serca Jezusowego. A, no i to jest bardzo popularny i jeden z pierwszych kościołów, e, który został założony ponad sto pięćdziesiąt lat temu. A jeden z trzech kościołów polskich w tych rejonach. Ja tak nie krzyczę, jestem Polakiem, ja tak po prostu mówię. To akurat by się Mnie nadawała koszulka. Nasza polska flaga, oczywiście dobrze tak wysoko. Dali czadu, jak najwyżej można. Wyciągnikiem, elegancko. To jest jeden z D J-ów, który był najlepszy zapoczątkował w latach dziewięćdziesiątych.
To jest przesada, było dużo lepszych wielu, ale zostałem sam do końca.
Nie! A właśnie, to jest dobra reklama.
Do zobaczenia na blogu.
Do zobaczenia w vlogu.
Dzięki, Madzia.
Super, pyszny.
Moi kochani, ja oczywiście przypominam, dzisiaj After Hours P D i tam się dopiero będzie działo. Zapraszam bardzo gorąco.
Twoje duże oczy jak znaki drogowe, twoje duże oczy znów mylą mi drogę. I tak mnie to wkurwia, że znowu jest kłótnia. Robisz ze mnie durnia u swoich znajomych. Bo wiem, że pijana zadzwonisz o trzeciej w nocy. Wolę moje złoto na szyi, ciebie w bikini, szejki waniliowe i morze tequili. Zróbmy tak, żeby do tego tańczyli. Jak nie znają kroków, to ich nauczymy. Bo jesteś lepsza niż Cardi i Nicki. To nie jest łatwe, nie unikniesz mnie znowu po nocy.
Jest to Polish Cook. To powinnam mężowi kupić, żeby mnie zawsze w kuchni całował. Za to, że gotuję. A ja.
Jak utarg, drogie pani, dzisiaj? Pracujemy. Pracujecie ciężko, wiem, wiem, bardzo dużo ludzi dzisiaj jest. Stoisko Pomoc Ukrainie. Jest to bardzo szlachetne, uważam, z ich strony. I zdecydowanie uważam, że coś takiego jest potrzebne. Trzeba sobie pomagać, słuchajcie, nie? A my jesteśmy w tym naprawdę dobrzy. Jestem dumna z nas, Polaków, że tak się sprężyliśmy, a właśnie pomoc wschodniej części, a, czyli Ukrainy. To jest wielka rzecz, co wy tam robicie w Polsce i my też się bardzo tutaj staramy. No to jedziemy dalej, słuchajcie, już jesteśmy prawie u końca. Prawie, prawie na końcu jest scena i tam oczywiście są następne przedstawienia. No i tam już będzie koniec tego całego filmiku, ale proszę bardzo, nie odchodźcie jeszcze, na pewno nie ominie was jeszcze parę atrakcji po drodze. Gadżetów polskich nie brakuje, słuchajcie. Jak widać, ludzie chętnie się prezentują w naszych barwach narodowych i tradycyjnych czapeczkach góralskich. O, tu coś z moich rejonów. Zupełnie jak u nas na Monciaku w Sopocie. Słuchajcie, następna stacja. Poland Federal Credit Union. To zostało wybudowane we wczesnych latach dwutysięcznych i jest to bank polski.
That's right. Aha. Ten pan był akurat z Portoryko, ale bardzo chciał się zaprezentować. A dlaczego nie, kochanie? You're my favorite. Call me babci. Piątka. I to by było na tyle. Bardzo miło, słuchajcie, mi było was wszystkich filmować, tych, którzy oglądają tego vloga i siebie może widzieli. A bardzo wszystkich serdecznie pozdrawiam i cieszę się, że mogę z wami tutaj dzisiaj być. Mam nadzieję, do następnego roku. Do siego.